Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Kiedy ezoterycy w końcu odkryli dwanaście wymiarów stworzenia, byli zdumieni symetrią dzieła Stwórcy. W fizyce symetria jest oznaką, że teoria jest wykonalna, ponieważ natura wykazuje symetrię na wiele sposobów. Naturą struktury rzeczywistości zajmowano się przez dziesięciolecia, zwłaszcza w ostatnich latach. Aż pewnego dnia, w dwa tysiące drugim roku, klucze do wszechświata po prostu wskoczyły na swoje miejsce niczym samoorganizująca się układanka. Wśród badaczy subtelnego świata mistyki i astralu można by szepnąć Eureka. Wymiary to elementy mierzalne, zmienne wszechświata. Na przykład przestrzeń składa się z trzech wymiarów: długości, szerokości i wysokości, a czas określa się jako czwarty wymiar. Drewniana kostka na blacie stołu ma trzy wymiary przestrzenne, powiedzmy pięć centymetrów na pięć centymetrów na pięć centymetrów. Istnieje również w tym momencie czasu. Czas nie jest tylko liniowym przepływem, jak w rzece czasu. Dokładniej mówiąc, jest to wymiar, który powołuje do istnienia ruch fizyczny. Drewniana kostka w pewnym momencie pojawiła się na blacie stołu, w innym momencie go opuści. Kiedy opuści, będzie wykazywała ruch w przestrzeni. Jak na razie daje to w sumie cztery wymiary, czyli cztery sposoby pomiaru rzeczywistości. A co z innymi wymiarami istnienia? W latach dziewięćdziesiątych matematycy pracujący nad teoriami strun w fizyce odkryli prawdopodobieństwo istnienia co najmniej dziesięciu wymiarów, a nie tylko czterech, o których wcześniej powiedzieliśmy. Fizyka udowodniła już, że materia fizyczna jest energią, czyli energią elektromagnetyczną utrzymywaną w stanie napięcia. Zatem jeśli drewniany sześcian składa się z energii elektromagnetycznej, wówczas energia elektryczna i energia magnetyczna to dwa kolejne mierzalne wymiary. Obiekt ma tyle energii elektrycznej i tyle energii magnetycznej. Wymiary są mierzalnymi zmiennymi wpływającymi na istnienie obiektów, dlatego energia elektryczna i energia magnetyczna to dwa z wymiarów istnienia. Zwykle wyrażają się w splecionej elektromagnetycznej formie, ale pod spodem kryją się dwie odrębne formy energii. W eksperymentach z cząsteczkami subatomowymi świadomość obserwatora często wpływa na wynik eksperymentu. Dlatego możemy wyróżnić dwie kolejne zmienne wymiarowe – myśl i uczucie, które są składnikami ludzkiej świadomej świadomości. Myśl odnosi się tutaj do intelektu lub aktywności umysłowej w kierunku liniowym. Na przykład arytmetyka jest liniowa, podobnie jak algebra i cyfrowe procesy komputerowe.
Myślenie liniowe jest umiejętnością logiczną działającą w lewej półkuli mózgu. Z drugiej strony holistyczne umiejętności prawej półkuli mózgu obejmują emocje, intuicję i umiejętność dostrzegania wzorca w całym obrazie. Myśl i uczucie wyrażają się w splecionej formie, podobnie jak energia elektromagnetyczna, ale pod spodem kryją się dwa odrębne aspekty świadomości. To daje w sumie trzy wymiary przestrzenne: długość, szerokość i wysokość. I jeden wymiar czasu, dwie świadomości, myśli i uczucia oraz dwa wymiary energii, elektryczność i magnetyzm, co daje w sumie jak dotąd osiem wymiarów. Wymiary są podstawowymi elementami budującymi rzeczywistość. Każdy obiekt fizyczny ma trzy wymiary: długość, szerokość i wysokość oraz istnieje w określonym miejscu w przestrzeni w określonym momencie. Przestrzeń i czas są ogólnie akceptowane jako pierwsze cztery wymiary, ale jakie mogą być pozostałe? Jakie podstawowe elementy składowe umożliwiają ekspresję naszego wszechświata? Materia zbudowana jest z różnej ilości siły elektromagnetycznej, zatem zarówno energia elektryczna, jak i energia magnetyczna stanowią podstawowe elementy składowe świata fizycznego. To sprawia, że elektryczność i magnetyzm to dwie z podstawowych zmiennych, czyli wymiarów rzeczywistości. Ludzka świadomość składa się z podstawowych elementów budulcowych myśli i uczuć, więc są to również wymiary rzeczywistości. Świadomość wykracza daleko poza sferę ludzkiej myśli. W rzeczywistości cały wszechświat zbudowany jest z pierwotnej świadomości Stwórcy. Fizyka, podobnie jak filozofia duchowa, zajmuje się poszukiwaniem natury wszechświata. Dzisiaj jednak włączanie Stwórcy do teorii fizycznych jest niemodne. Jest to również zaskakujące, ponieważ praktycznie wszystkie wielkie nazwiska w historii nauki, w tym Einstein, cechowały ludzi głęboko duchowych i mistycznych. Pewien młody człowiek w wieku szesnastu lat miał dobrego nauczyciela fizyki, który radził mu, jak znaleźć rozwiązanie problemów naukowych, odwołując się do podstawowych zasad. Nauczyciel okazał się jednym z tych nauczycieli, którzy faktycznie mogli nosić to miano. Powiedział młodemu człowiekowi tak: kiedy zrozumiesz podstawowe zasady, chłopcze, wyjaśnił, wtedy wszystko inne zacznie się samo układać. Nie nauczyć się, ale zrozumieć. Tylko odczucie zrozumienia pcha człowieka dalej do konstruktywnych łączeń pozostałych elementów schematu życiowego. Istnienie świadomego Stwórcy jest podstawową zasadą. Kiedy uwzględnisz Stwórcę, odpowiedzi pojawią się znacznie łatwiej, zadając sobie pytanie, jak Stwórca by to zrobił.
W końcu nie spojrzałbyś na samolot odrzutowy grzmiący po niebie i powiedział, o ile wiem, wygląda na to, że ten obiekt jest napędzany przez wydawanie głośnego dźwięku. Zamiast tego rozpoczniesz poszukiwania wiedzy. Dowiesz się o twórcach silników odrzutowych, dowiesz się, co wiedzieli, a następnie dowiesz się, jak tego dokonali. Aby uwzględnić w swoich spekulacjach podstawową zasadę jedynego Stwórcy, należy najpierw zdefiniować pierwotną naturę Stwórcy. Jest rzeczą oczywistą, że Stwórca jest nieskończoną inteligencją. Wszystkie słowa wszechmocny, wszechwiedzący, wszechobecny wyrażają ideę nieskończonej świadomości. Innym atrybutem pierwotnego stanu Stwórcy jest istnienie. Według zachodniego sposobu myślenia jesteśmy przyzwyczajeni do robienia czegoś przez cały czas. Zawsze robienia, robienia, jeszcze raz robienia. Bycie jest jednak nieobecnością działania. W stanie bycia po prostu się jest. Nie trzeba robić niczego, aby stać się kimś, jeśli już się jest tym czymś. Stan bycia jest podstawą wszelkiego istnienia. Byt jest nieruchomy i był stanem pierwotnym, zanim nastąpił pierwotny akt stworzenia. Dzieje się tak dlatego, że i tu pojawia się kolejna podstawowa zasada: wszechświat istnieje w świadomości pierwotnego Stwórcy. Cała materia jest energią. Cały wszechświat jest energią, a za tą energią stoi świadomość, która ją stworzyła. Pierwotny akt stworzenia miał nieskończony potencjał i spowodował stworzenie nie tylko jednego wszechświata, ale nieskończonej liczby wszechświatów. W tym momencie byt nieskończony rozszerzył się na sferę myśli jako swój pierwszy akt. Zatem dwunasty wymiar jest oryginalną twórczą myślą, czyli zasadą Ojca Stwórcy. Można tutaj zauważyć, że tak zwany dwunasty wymiar był w rzeczywistości pierwszym, który powstał, więc zamiast tego można uzasadnić nazwanie go pierwszym wymiarem. Jednak ludzie są przyzwyczajeni do myślenia, że pierwszy wymiar jest najbliższy codziennemu życiu na Ziemi, co oznacza, że wymiar dwunasty musi być liczbą najbliższą źródłu stworzenia. Zasada męsko-żeńska, jak w pierwotnym stworzeniu, nie jest tą samą ideą, co porównanie mężczyzny i kobiety. Zarówno mężczyźni przecież, jak i kobiety na ziemi mają mieszankę cech męskich i żeńskich. Mężczyzna jest fizycznie bardziej męską wersją mieszanki płci ludzkiej, a kobieta jest fizycznie bardziej żeńską wersją tej mieszanki. Jednakże zasada świadomości Ojca Stwórcy jest energetycznie czysta męska i działa synchronicznie z czystą żeńską zasadą, która jest zasadą Matki Stwórcy, czyli jedenastym wymiarem.
Dokładna równowaga pomiędzy męskimi i żeńskimi zasadami twórczymi umożliwiła manifestację dziesiątego wymiaru. Dziesiąty wymiar przechowuje szablony świadomości dla nieskończonej liczby wszechświatów. Pierwotny akt stworzenia przez istotę nieskończoną podsumowano w następujący sposób. Dwunasty wymiar to oryginalna myśl, czyli zasada Ojca Stwórcy. Jedenasty wymiar to oryginalne uczucie, czyli zasada Matki Stwórcy. Razem w dokładnie równej równowadze Ojciec Stwórca i Matka Stwórca przejawili dziesiąty wymiar, w którym istnieją szablony świadomości dla nieskończonej liczby wszechświatów. Podstawowa formuła stworzenia brzmi: myśl plus uczucie równa się manifestacji. Na początku mówiliśmy, że pierwotna formuła stworzenia myśl plus uczucie równa się manifestacja wyraża się raz po raz w doskonałej symetrii pozostałych dziewięciu wymiarach. Wymiary są podstawowymi cegiełkami tworzącymi rzeczywistość. Żyjemy w świadomym wszechświecie, ponieważ wszechświat został stworzony w całości z pierwotnej świadomości. Każdy aspekt wszechświata, od gwiazd po ludzi, a nawet światło słoneczne, składa się w stu procentach z oryginalnej świadomości. Wymiary obejmują trzy wymiary przestrzeni. Długość, szerokość i wysokość. Czas, myśl, uczucie. Trzy podstawowe energie, z których składa się materia fizyczna i niefizyczna, eteryczna, magnetyczna i elektryczna. Po początkowym stworzeniu pierwszych trzech wymiarów, nieskończona istota powtórzyła ten proces jeszcze trzy razy, tworząc tak zwane triady energii, przestrzeni i ruchu. Każda triada została następnie wyrażona w trzech podformach, za każdym razem zgodnych z pierwotnym wzorcem myśli, uczuć i manifestacji. Trzeba tu koniecznie zwrócić swoją uwagę na symetrię macierzy trzy na trzy na poniższym schemacie. Widać jak na dłoni, że definiując czas jako ruch fizyczny, idealnie wpasowuje się on w triadę ruchu obejmującą ruch mentalny, emocjonalny i fizyczny. Ruch mentalny, wymiar trzeci, jest funkcjonuje na poziomie ludzkim w odróżnieniu od oryginalnej myśli twórczej w wymiarze dwunastym. Ruch emocjonalny, wymiar drugi, to odczuwanie na poziomie ludzkim. Wykorzystanie energii elektrycznej, wymiar siódmy, rozwija się od początku dziewiętnastego wieku. W tamtych czasach elektryczność była jedynie ciekawostką i niewiele o niej wiedziano.
Dzisiaj sprowadzono ją tylko do prymitywnego przejawu jej mocy. Można ją było wytworzyć jedynie przy użyciu bardzo ograniczonych środków, na przykład w baterii chemicznej. Produkowano ją także w maszynach elektrostatycznych i, uwaga drodzy widzowie, przez węgorze elektryczne. Zaobserwowano także tajemniczy wpływ elektryczności na igły kompasu magnetycznego. Błyskawica została już uznana za zjawisko elektryczne w słynnym eksperymencie Franklina z burzą z piorunami. To nadało nowe znaczenie zdaniu „wypuść latawiec”. W tych odległych początkach lamp gazowych i świec wizjonerzy tacy jak Faraday, Ampere i Volta poświęcili większość swojego życia badaniu elektryczności. Powstająca dziedzina wiedzy przekształciła energię elektryczną w energię roboczą, która dziś umożliwia ogromny postęp, z którego możemy się cieszyć w automatyce, mobilności i komunikacji. Energia magnetyczna to wymiar ósmy, jest pierwotnym polem wszechświata. To jest łono wszechświata, matryca, na której istnieje cała energia i materia. Jest to tkanka wszechświata. Energia elektromagnetyczna, w tym światło, składa się z równych składników energii elektrycznej i magnetycznej. Ponieważ cała materia jest energią, każde ciało fizyczne składa się z energii elektromagnetycznej i jedynie sprawia wrażenie stałego materiału. Energia eteryczna, wymiar dziewiąty, jest tradycyjnie określana jako prana w filozofii wschodu, a chi w medycynie orientalnej. Kiedy energia eteryczna zostanie w pełni zbadana przez wizjonerów, pionierów, naukowców, otworzy się nowa gałąź fizyki, większa niż elektryczność. Życie na Ziemi funkcjonuje w matrycy trzy na trzy, składającej się z dziewięciu splecionych ze sobą wymiarów. Wymiar dziesiąty jest również istotny, ponieważ wskazuje, w którym z nieskończonej liczby wszechświatów istniejemy. Podsumowując, oryginalne trzy wymiary to świadomość Stwórcy, wymiar dwunasty to zasada Ojca Stwórcy, wymiar jedenasty to zasada Matki Stwórcy, wymiar dziesiąty zawiera szablony świadomości dla nieskończonych wszechświatów. Następne trzy wymiary to energia. Wymiar dziewiąty to energia eteryczna, czyli energia życiowa. Wymiar ósmy to energia magnetyczna, pierwotne pole wszechświata. Wymiar siódmy to energia elektryczna, budulec materii fizycznej.
Kolejne trzy wymiary to przestrzeń, która pozwala na separację obiektów. Wymiar szósty to separacja liniowa, wymiar piąty to separacja kołowa, wymiar czwarty to separacja sferyczna. I kolejne trzy wymiary to ruch, czyli jest to kolejna triada. Wymiar trzy to myśl, ruch materialny, wymiar drugi to uczucie, ruch emocjonalny oraz wymiar pierwszy to czas, ruch fizyczny. Podstawowe dziewięć wymiarów funkcjonuje razem w splecionej harmonii, jednakże wszystkie one są wytworami świadomości pierwotnych trzech wymiarów. I oto mamy wyjaśnioną tajemnicę. Energia, przestrzeń i ruch są aspektami świadomości. Jak powiedział o życiu pionier elektryki pan Faraday, to wszystko jest tylko snem. Żyjemy we wszechświecie złożonym w stu procentach z pierwotnej świadomości. W związku z tym śnimy sen o stworzeniu, w którym każdy z nas odgrywa swoją indywidualną rolę w doświadczaniu wszechświata z własnego, unikalnego punktu widzenia.